To było piękne.
Dobra, drużyny tworzą Skrzek i Baryła i Iwcia i Fern.
<laughs> Sasza, czy ja mógłbym być w drużynie z Iwcią?
Bo ze sobą chodzimy.
Słuchajcie, parko gołąbeczków, nie jesteście tu, by ze sobą flirtować. Macie wykonać misję i tylko w takich parach jesteście w stanie to zrobić.
Co ja biedny pocznę bez ciebie?
Będę tęsknić nieprzerwanie.
Ile można?
Ta dłoń jest do totalnej rozwałki, a ta jest do sieczki i krajanki.
Aha. Wow, chciałabym nożycodłonie. Przydałyby się w mojej pracy fryzjerki.
Zaiste, ale nigdy też nie mogłabyś przytulić żadnej małej kijanki lub chwycić za dłoń miłości swojego życia.
Właśnie o tym mówię. Straszne, że musimy się rozdzielić. To najgorsze, co mogło nas kiedykolwiek spotkać.
A może się jakoś zamienimy? Byle tylko Sasza się o tym nie dowiedziała.
Dobra, jesteśmy u celu, a nasz dostawca jest dokładnie po drugiej stronie przełęczy. Zostanę tu, żeby dać mu znak, kiedy działo przestanie działać. Sorki, pamięć mięśniowa cheerleaderki.
Pomyślałem sobie złe rzeczy ogólnie. Ach.
Daję wam wszystkim zegarki. Wkrótce zacznie się zmiana warty. Działajcie zgodnie z planem, a wszystko powinno się udać. To na tyle. Ruszajcie!
Do Kurzejkowa listy i paczki niosę dwie. Do Kurzejkowa dzisiaj listonosz spóźni się.
Co to było?
Jezu.
Piękne!
Pięknie.